Szkoła Filmowa AKCJA zaprasza na film.
Dla mnie telefony, internety, one mogłyby nie istnieć.
Stop! Ale właśnie, gdzie on jest?
E...
Gadał z nami i nagle wyszedł. Halo, Janek!
Janek!
A jeżeli nie?
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzenia się. Gdzie to jest? No wygląda, że tu. Dużo szczęścia, zdrowia, pomyślności, niepołamanych kości. Y, Jenna Ortega grała Wednesday. <laughs> Nie wiedziałaś o tym? Oczywiście, że moja gra jest najlepsza. Wszyscy moi kumple w to grają. Ale nie ja. Nie, moi! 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 Nie, bo mój jest nie mój! A jeśli ktoś to zrobił specjalnie?
Zaczekaj chwilkę, ja zaraz wracam.
Są moje urodziny. Nie możesz chociaż raz być miły? Nie.
Albert!
Tato! Tato!
Przepraszam.
Ja też przepraszam. Nie powinnam cię o wszystko oskarżać.
Jak masz na imię?
Gdzie ostatnio widziałeś twojego tatę?
W barze, ale już go tam nie ma.
To gdzie teraz jest? Co jest? Cała relacja zniknęła. To jest jakieś chore.
Słuchajcie, ja naprawdę nie wiem, o co z tym chodzi.
A może sam to sobie wysłałeś? Jeszcze w taki sposób? Serio? Myślisz, że jesteśmy tacy głupi?
Był taki
Abonament chwilowo niedostępny.
Co? No, może te drzwi, no.
Halo?
Sosna, halo, halo!
No gdzie ty jesteś? Tęsknię za tobą. Przecież to nie moja wina.
Proszę pana, no bo nam internet nie działa. Mógłby pan nam pomóc?
Proszę wracać do sali. Przecież, no i po co w butach tutaj przyszłyście? Przecież to było mopowane niedawno.
Zamknięte są. No nie widzisz, zamknięte, tam ktoś jest.
Myślisz, że się znajdzie?
Tak. Co? Co? Ja...